Witam serdecznie na naszym następnym spotkaniu z panem Tomaszem Szecówką, który jest odpowiedzialny w naszej firmie DMK za dział zarządzania ryzykiem kursowym w przedsiębiorstwie. Więc jeżeli macie, drodzy Państwo, w swoim przedsiębiorstwie import i eksport lub też tego typu formy aktywności chcielibyście zredukować, zminimalizować, pozbyć się ryzyka kursowego, to zachęcam do kontaktu z nami. Tam na dole w opisie jest numer telefonu, adres e-mail. Skontaktujecie się z nami, my z Wami i zrobimy wszystko, żebyście się pozbyli ryzyka kursowego w swoim przedsiębiorstwie. Witam Cię, Tomku, dzisiaj.
Witam Cię również, Andrzeju.
I oczywiście, jako że ten tydzień, pomimo wakacji, przyniósł nam także wiele wydarzeń ciekawych, interesujących. Moje pierwsze pytanie brzmi, czy te dane ze Stanów Zjednoczonych o inflacji konsumenckiej, producenckiej były te dane dla Ciebie zaskoczeniem, czy coś Cię w ogóle w nich ujęło? Chciałbyś zwrócić szczególną uwagę na jakiś aspekt tych danych?
Znaczy właściwie to większym zaskoczeniem była reakcja rynku, reakcja dolara na te dane niż same dane, bo dane po prostu były delikatnie niższe od oczekiwań. Nie wiem, czy mnie słyszysz w tej chwili.
To znaczy, tak, słyszę Cię. Pytanie jest takie, czy uważasz, że tworzy się teraz ekstrem, jakiś szczyt inflacyjny w Stanach Zjednoczonych, bo chodzi o tą amerykańską gospodarkę. Czy według Ciebie te dane sygnalizują tworzenie się inflacyjnego?
Trudno powiedzieć, bo to jest pojedynczy odczyt, tak? Jeśli byłaby jakaś tendencja, która by wskazywała, że na przykład kolejny miesiąc będzie delikatnie również spadkowy, to być może ten szczyt gdzieś tam osiągnęliśmy w czerwcu na poziomie 9%. Mamy inflację PPI, która też jest w okolicy 9-10% w Stanach i też być może tam został osiągnięty szczyt. Natomiast miejmy też na uwadze to, że mówimy tutaj w środku sezonu, kiedy inflacja chociażby cen żywności jest najniższa. Powinna być przynajmniej teoretycznie najniższa. Zbliżamy się do sezonu jesienno-zimowego, gdzie te ceny, szczególnie energii, o których się teraz bardzo dużo mówi, mogą skoczyć do góry, więc niekoniecznie musi to być szczyt i ta dana jeszcze o tym nie mówi bezpośrednio.
Okej, dobra, taka jest Twoja opinia. I bardzo podobne pytanie do danych z Polski. Też poznaliśmy ostateczną weryfikację danych o inflacji w piątek. I pytanie jest takie, czy według Ciebie tutaj one sygnalizują możliwość budowania ekstremum, czy też raczej należy się spodziewać, że te wzrosty dalej będą kontynuowane i też czy dane na przykład o bilansie płatniczym naszego kraju nie będą, co na ten temat sądzisz, czy one mogą wpłynąć na zachowanie krajowej waluty?
Jeśli chodzi o samą inflację, no to tutaj niestety, ale jednak wzrosła, tak? Ostatecznie troszkę jest wyższa niż w poprzednim miesiącu. Mówię niestety, bo przedtem budowano bardzo optymistyczny obraz perspektywy inflacji właśnie na podstawie tego, że delikatnie niższy odczyt był wstępny od tego, znaczy właściwie równy poprzedniemu odczytowi, o tak, tak? Więc można było gdzieś tam wyciągnąć jakieś wnioski, nie wiem czy pochopne czy nie, ale wyciągnąć wnioski, że się rysuje jakiś maksimum, szczyt inflacyjny. Natomiast pamiętajmy o tym, co było powiedziane czy napisane w raporcie NBP-u, gdzie była mowa jednak o dużo wyższej inflacji i to właśnie w okresie czwartego kwartału tego roku lub pierwszego kwartału przyszłego roku. I ja bym się skłaniał ku temu raportowi, że jednak jesień może być jeszcze okresem, gdzie ta presja inflacyjna trochę wzrośnie. Mówiąc trochę, myślę o poziomie gdzieś tam 17, nawet 19%.
Okej, dobrze. A czy w minionym tygodniu były jakieś wydarzenia, na które zwróciłeś szczególną uwagę, które chciałbyś tutaj nam powiedzieć i przedstawić swoją opinię na ich temat?
Znaczy poza tymi danymi inflacyjnymi, o których rozmawiamy, właściwie takich informacji bardziej szczegółowych nie było. Być może warto było też zwrócić uwagę na trochę pominięty, ale na sam koniec tygodnia publikowany raport Michigan dotyczący nastrojów konsumenckich w Stanach. One się poprawiły. Także mamy tutaj przez ostatnie 2 tygodnie mieszankę pozytywnych i powiedzmy trochę bardziej i negatywnych, może tak ujmijmy, danych ze Stanów Zjednoczonych, które nie pokazują ostatecznego kierunku tej gospodarki w najbliższym kwartale czy dwóch. Trudno wnioskować na podstawie tych danych, czy będzie recesja, czy może jednak tej recesji nie będzie. Natomiast warto też zwrócić uwagę na wypowiedź chociażby pana Nila Kashkariego, który zaraz po danych o inflacji powiedział, że Fed nadal jest gotowy dosyć mocno zaostrzać politykę monetarną, więc tutaj jakby oni też chyba nie widzą jeszcze tego szczytu inflacyjnego, czy też nie w pełni widzą efekty dotychczasowych podwyżek i będą chcieli jeszcze zacieśniać politykę monetarną w przyszłym kwartale.
Okej, super, dziękuję Ci bardzo. Trwa teraz długi weekend w naszym kraju i czy według Ciebie można się spodziewać w poniedziałek jakichś dziwnych, nieprzewidzianych, zaskakujących ruchów na rynku krajowej waluty? Czy w ogóle w tym tygodniu, który się rozpoczyna, według Ciebie coś może przykuwać naszą szczególną uwagę? Więc takie pytanie podwójne, czy ten długi weekend w poniedziałek może nas czymś zaskoczyć na rynku złotego, czy spodziewasz się jakichś ruchów i co według Ciebie może być w przyszłym tygodniu takim najciekawszym wydarzeniem?
Jeśli chodzi o długi weekend, to możemy być pozytywnie zaskoczeni, jeśli chodzi o siłę złotówki. Mówię pozytywnie, ponieważ ostatnio od mniej więcej, prawda, danych o inflacji w Stanach obserwujemy umocnienie złotówki i ona może zostać pogłębione właśnie przez efekt tego długiego weekendu. Czyli możemy tutaj zobaczyć tańsze euro i tańszego dolara jeszcze na początku tygodnia, na przykład w poniedziałek, niż jest obecnie. Natomiast mimo wszystko, wszystko to będzie przejściowe, to będzie po prostu pogłębienie pewnej korekty, która w sierpniu powinna nastąpić i nastąpiła. To jest realizacja zysków wsparta trochę fundamentami, bo ten odczyt inflacji ze Stanów dał taki argument inwestorom, żeby po prostu zredukować trochę pozycję, zrealizować pewne zyski na po pierwsze silnym dolarze, czyli dolar się trochę osłabił, po drugie na wyprzedanej złotówce, która się teraz umocniła i przez długi weekend może się jeszcze trochę umocnić, czyli mówimy tu o poziomach gdzieś w okolicy 4,65 euro lub lekko poniżej 4,65, w poniedziałek może taka cena być, a jeśli chodzi o dolara, to może być to cena nawet lekko poniżej 4,50. Natomiast te poziomy nadal nie zmieniają w jakikolwiek sposób trendu wzrostowego, który prawdopodobnie w czwartym kwartale będzie kontynuowany.
Okej, dobra. A jako że już zasugerowałeś nam, co się może wydarzyć, czyli wnioskuję, że spodziewasz się osłabienia krajowej waluty, czy równolegle spodziewasz się także, że następne dni przyniosą nam spadki na eurodolarze, czyli umocnienie amerykańskiego dolara? Czy to takie zjawisko rzeczywiście można wydedukować z Twoich słów?
To znaczy tak, ja jeszcze nie zakładam, że złotówka w przyszłym tygodniu się będzie umacniać, ale jesienią, czyli od września może zacząć się, przepraszam, osłabiać, tak? Nie zakładam, że ona się będzie od razu osłabiać w przyszłym tygodniu, natomiast we wrześniu już może zacząć się znowu osłabiać, więc końcówka sierpnia może stać jeszcze pod znakiem nieco silniejszej złotówki, a jeśli chodzi o eurodolara, no to tutaj odpowiedź sama się nasuwa, ponieważ eurodolar kończy tydzień właściwie na poziomach wyjściowych sprzed raportu o inflacji, czyli w okolicy 0,125, 0,0250, przepraszam, 1,0250. Więc tutaj po prostu eurodolar zachowa pewien przedział wahań, najprawdopodobniej między 0,350 a 0,150. Czy dolar się zdecydowanie umocni poniżej tych poziomów? Raczej nie, więc będzie po prostu przedział wahań, a wraz z nastaniem września, jesieni dolar znowu zacznie się umacniać. Tutaj raczej jestem przekonany, że eurodolar jeszcze spadnie.
Okej, a jaki masz punkt widzenia na najbliższe dni na funcie brytyjskim, na franku, na jenie? Czy zmienność na przykład na jenie znowu będzie taka bardzo duża, która da day traderom bardzo duże ilości ciekawych możliwości inwestycyjnych, krótkoterminowych spekulacji? Co ty na ten temat sądzisz? Czy według ciebie te pary, no pary związane z tymi walutami będą szczególnie interesujące?
No, funt sam w sobie po prostu jest fundamentalnie słaby. Te dane, które napływają z gospodarki brytyjskiej, nie sprzyjają jemu. Nawet jeśli są czasami lekko lepsze od oczekiwań, to mimo wszystko funt cały czas jest pod presją podaży, czyli jest wyprzedawany i do dolara, i do złotówki. Więc tutaj raczej obstawiałbym short GBP USD, short GBP PLN, wbrew temu, co mówię o złotówce, która się może osłabiać. Jeśli chodzi o samego jena japońskiego, no to tutaj myślę, że jakiś minimum czy dołek korekty, końcówka korekty jest ubijana spadkowa gdzieś w okolicy 1, w okolicy 130, 131, 132. No i myślę, że może nie przyszły tydzień, ale następne 2 tygodnie mogą przynieść atak znowu na maksima, czyli 137, 138, może nawet 140.
Okej, dobra. No i teraz wróćmy jednak do rynku złotego, bo tak zasugerowałeś o tym, że poniedziałek, czyli pierwszy dzień tygodnia, długi weekend cały czas będzie trwał, może być złoty lekko umocniony, ale tak generalnie w tym tygodniu twoja intuicja ci podpowiada, że raczej złoty się osłabi czy umocni, pozostanie raczej bez zmian. Jaki jest twój punkt widzenia na te następne dni?
To znaczy tak, minimum może zostać osiągnięte gdzieś w okolicy 4,65, 4,49, 4,50 dla dolara, a dla euro 4,65. I to będzie powiedzmy takie minimum ostatnich 2 tygodni, a nawet miesiąca. Natomiast no potem wraz, jeśli by euro-dolar kontynuował spadek w okolicy 1,0, 1,0, 1,50, już się nawet nie zdążyłem przyzwyczaić tych poziomów, kurczę, 1,0, 1,50, no to wtedy do złotówka znowu straci, tak? Czyli po prostu będzie przedział wahań na euro złotym pewnie 4,65, 4,69, 4,70 góra, a dla dolara to będzie przedział wahań powiedzmy dół właśnie na 4,49, 4,50, a góra gdzieś tam na okolice 4,57, 4,58, może 4,60.
Okej, dobra. To dziękuję Ci za tą opinię. I teraz przechodzimy do pytań od widzów, od Państwa, naszych użytkowników. I drodzy Państwo, przypominam, że jeżeli macie jakieś pytania do Pana Tomasza, chcecie czegoś się dowiedzieć, macie jakiś swój punkt widzenia, który chcielibyście skonfrontować, to zachęcam do tego, żeby tam na dole w dziale komentarzy zadawać pytania. I jak widzicie, odpowiadamy na te pytania, więc zachęcam jeszcze raz, żeby użytkować także nasz kanał w taki sposób, żeby się komunikować z nami, także z innymi odbiorcami w taki właśnie sposób. No i pytanie od naszego widza, od pana Jana Free Piątka. Czy jest możliwość, żeby euro złoty sięgnął poziomu 5 złotych na koniec tego roku?
Co na ten temat sądzisz?
To znaczy, że będzie w grudniu czy w międzyczasie tak zwanym, tak? To trudno tutaj wyciągnąć wnioski.
Myślę, że pod koniec roku. Chodzi o to, że pod koniec roku.
<laughs> Znaczy tak, myślę, że złotówka się osłabi i możemy zobaczyć takie poziomy w okolicy 5 zł. Nie wiem, czy to będzie dokładnie 5,00, to może być 4,95, 4,90. Co ciekawe, już jakby rozwijając trochę to pytanie i odpowiedź na nie, i jeszcze nawiązując do tego, co się w tym tygodniu wydarzyło, to to, że NBP i w osobie pana Glapińskiego pan profesor stwierdził, że najprawdopodobniej RPP już nie podniesie znacząco stóp procentowych w najbliższym czasie, tak? Czyli to będą raczej łagodne podwyżki, jeśli nastąpią, to będą one łagodne, co raczej złotówce nie będzie sprzyjać, biorąc pod uwagę, że jednak presja inflacyjna wzrośnie, a tym samym no, ta piątka na euro złotym jest całkiem realna.
Okej, dobrze. Dziękuję Ci bardzo. Drogi użytkowniku, uzyskałeś odpowiedź. Jeszcze raz zachęcam do tego, żeby tam na dole w komentarzach pojawiły się następne pytania, a my w przyszłym tygodniu odpowiemy Państwu na te wszystkie, które zostaną zgromadzone, więc zachęcam do tego, żeby się także w taki sposób z nami komunikować. Dziękuję Ci bardzo za naszą rozmowę, Tomku. Dziękuję Państwu za odsłuchanie, oglądanie, bycie uczestnikiem naszego forum, naszego życia w społeczności na kanale i oczywiście zachęcam tych wszystkich, którzy mają import, eksport, chcieliby się pozbyć, zneutralizować ryzyko kursowe w przedsiębiorstwie, do bezpośredniego kontaktu z nami. Tam na dole jest numer telefonu, adres e-mail do naszego działu zarządzania ryzykiem kursowym w przedsiębiorstwie, którym pan Tomasz dowodzi i my się z Państwem skontaktujemy i zrobimy wszystko, żebyście się pozbyli ryzyka kursowego we własnej działalności gospodarczej. Także dziękuję bardzo za odsłuchanie tego.
Jeśli mogę dodać jedno zdanie na koniec, to prawdopodobnie będziemy mieli do czynienia z bardzo dużą zmiennością na rynku w czwartym kwartale, także no, ryzyko walutowe w przedsiębiorstwach na pewno będzie istotnym ryzykiem.
Oczywiście. Oczywiście, że tak. Dziękuję Ci za tą uwagę. Ci, którzy są na rynku, to obserwują, jak tutaj gigantyczna jest w ostatnim czasie dość ta zmienność, więc no, przygotujmy się także, że ta zmienność znowu będzie jeszcze większa w końcówce tego roku, więc warto się zabezpieczyć, więc zachęcam do bezpośredniego z nami kontaktu. Oczywiście zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i lajkowania wpisów, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Widzimy się i słyszymy za tydzień. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.
Do widzenia.